W tym filmie wybiorę się do restauracji z sieci Max Burgers. Na YouTube powstało już wiele filmów z testami jedzenia stamtąd, ale ja sprawdzę, na co może się tam zdecydować osoba, która choruje na cukrzycę. Zapraszam do oglądania.
Zostaw łapkę w górę pod filmem i subskrybuj kanał Nie słodzę.
Cześć moi drodzy, z tej strony Maciej, kanał Nie Słodzę. Jeżeli będziecie czytać lub oglądać jakiekolwiek materiały na temat odżywiania przy cukrzycy, no to często będziecie widzieli, że niemal zakazane jest spożywanie produktów właśnie z barów fast foodowych. Chociaż ja za słowem zakaz, szczególnie jeżeli mówimy o diecie, nie przepadam, to akurat większość jedzenia z fast foodów jest niewskazana dla osób chorujących na cukrzycę. Dlaczego? No bo jest to zazwyczaj jedzenie bardzo mocno przetworzone, przez co posiłki mają wysoki indeks glikemiczny, do tego znajdziemy w nich tłuszcze trans, no i generalnie dużo kalorii niskiej jakości. Dlatego realizować zdrowe nawyki żywieniowe w barach fast foodowych, no to nie jest najlepszy pomysł. Ale wielu z nas znajduje się czasem w sytuacji podbramkowej. Przykładowo, jesteśmy w trasie, czy nie wiem, wsiadamy w pociąg na pięć godzin, no i nie chcemy umrzeć z głodu. No to idziemy do takiej fast foodowej restauracji i coś wybieramy. Ja dzisiaj wybiorę się do Max Burgers i zobaczę, jakie mniejsze zło może tam dla siebie wybrać diabetyk. No i mam nadzieję, że w ten sposób pomogę Wam w podjęciu decyzji, kiedy będziecie musieli dokonać szybkiego wyboru. Były już takie filmy u mnie z McDonald's, z K F C czy z Burger Kinga, no a teraz kolej na Max Burgers. A tak naprawdę nagrywam te filmy, żeby mieć pretekst do zjedzenia czegoś niezdrowego. Lecimy! To, co jest dla nas bardzo ważne, to że w internecie z łatwością znajdziemy tabelę wartości odżywczych, gdzie mamy wymienione chyba wszystkie dostępne pozycje, nawet te sezonowe, czego brakuje czasami w McDonald's czy w K F C. Wystarczy wpisać w internet Max Burgers tabela wartości odżywczych, no i jest. Przykładowo znalezienie tabeli, yy, na przykład Burger Kinga jest bardzo trudne. Ja kiedy szukam w takiej tabeli czegoś dla siebie, to zaczynam od kolumny z ilością węglowodanów w porcji produktu i szukam takiego, który nie będzie miał ich zbyt wiele. A dlaczego tak robię? Dlatego, że wiem, że w takim jedzeniu węglowodany są niskiej jakości i raczej nie ma co oczekiwać jakichś węglowodanów złożonych. Więc, żeby nie narażać się na wysoki indeks glikemiczny, a w zasadzie na wysoki ładunek glikemiczny, staram się znaleźć coś, co węglowodanów jednak nie ma zbyt wielu. Takim moim najczęstszym wyznacznikiem jest ilość do trzydziestu gramów węglowodanów w całej porcji. Oczywiście dla każdego z Was ta wielkość może być inna, no i oczywiście nie narzucam Wam niczego.
I okazuje się, że po takiej wstępnej selekcji zostało mi aż jedenaście produktów. A są to dokładnie serki habanero, cokolwiek to jest, to w sześciu takich serkach mamy dwadzieścia trzy gramy węglowodanów. Hamburger dwadzieścia dwa gramy węglowodanów. Hamburger z serem również dwadzieścia dwa gramy węglowodanów. Grand Deluxe Burger z serem w sałacie tylko dziewięć gramów węglowodanów. Wieprzowy barbecue burger około dwudziestu dziewięciu gramów węglowodanów. Grillowany kurczak burger w sałacie około czterech gramów. Nuggetsy dokładnie sześć sztuk, dwadzieścia dwa gramy. Skrzydełka dziewiętnaście gramów. Plant beef burger z serem w sałacie dwadzieścia gramów. Wege nuggetsy akurat cztery sztuki, dwadzieścia trzy gramy węglowodanów. I małe frytki dwadzieścia pięć gramów węglowodanów. No i generalnie na tym etapie mogę sobie wybrać swojego faworyta, no i tyle. Wiem jednak, że są osoby, które w takich miejscach szukają na przykład produktów podchodzących pod ketogeniczne albo przynajmniej takie low carbowe. Do takich myślę, że śmiało możemy zaliczyć te kotlety w sałacie, no bo jak widzieliście, one nie mają bułki. No i do tego mamy trzy opcje. Z wołowiną, z kurczakiem, no i kotlet roślinny. Tutaj warto zaznaczyć, że ten roślinny ma najwięcej węglowodanów, bo dwadzieścia gramów. Dla mnie takie low carbowe rozwiązania są czasami są ciekawe, szczególnie kiedy jestem w sytuacji, że po prostu nie chcę sobie podawać na posiłek więcej insuliny, no bo na przykład mam sporo ruchu w danym momencie, no i po prostu nie chcę ryzykować hipoglikemią. Kiedyś przez coś takiego prawie spóźniłem się na pociąg, więc po prostu jestem ostrożny. Naturalnie powinniście się też przyjrzeć ilości białka oraz przede wszystkim tłuszczu właśnie w takich posiłkach, bo przecież nie tylko węglowodany podnoszą poziom cukru u osób z cukrzycą. Dobra, to ja teraz lecę kupić sobie to, co wybrałem, no i zobaczymy, jak to wygląda w rzeczywistości, no i sprawdzę oczywiście, jak smakuje. Ok, moi drodzy, jestem z powrotem. To, co sobie kupiłem, to hamburger, grillowany kurczak burger w sałacie, cztery sztuki nuggetsów i małe frytki. Jak widzicie, nie wziąłem niczego z kategorii wege, bo ja bardzo często czuję się niezbyt dobrze po roślinnych zamiennikach mięsa. Boli mnie po prostu brzuch, więc to chyba nie jest dla mnie. Ale jeżeli unikacie miejsca, to fajnie wiedzieć, że jego zamienniki pojawiają się nawet w takich sieciówkach z burgerami. Przed nagraniem tego filmu zjadłem te rzeczy, które sobie kupiłem.
No i mogę Wam powiedzieć, czy mi smakowało, czy nie. Ale jakby myślę, że ważniejsze niż ten smak jest to, że trochę zaskoczyły mnie same produkty, w sensie ze swojego wyglądu. No bo tak jak nuggetsy, no to wiedziałem mniej więcej, jak będą wyglądały. No i wyglądały w sumie tak jak na zdjęciu. Jednak na przykład ten burger w sałacie zamiast bułki, no to on wyglądał tak strasznie biednie. Było strasznie dużo tej sałaty, w sensie on w takiej główce sałaty jakby przychodzi. No i w środku jest ten kotlet. No i pod spodem tam mamy dosłownie kilka plasterków pomidora, jest ogórek i trochę sosu. I to jest takie, takie suche, trochę ciężko się to je, ale generalnie sam kotlet jest całkiem smaczny i jak szukacie czegoś takiego keto, no to to jest całkiem taki sporawy kotlet. Ja wybrałem tego z kurczakiem, więc no mogę powiedzieć, że był całkiem smaczny. Natomiast hamburger, ten najzwyklejszy, to było tak małe, że aż byłem zdziwiony, że to jest takie, no, to strasznie małe. Zresztą widzicie, teraz tutaj trzymam na ręku na nagraniu. Jest to małe, ciężko się tym najeść, w sensie taka naprawdę to jest przekąska. Nie wiem, czy w jakiejś innej sieciówce można dostać tak małego burgera, ale w smaku generalnie był całkiem ok. Frytki natomiast też trochę się wyróżniały, bo to były naprawdę małe frytki. Ja nie wiem, jak dużo węglowodanów albo jak mało węglowodanów mają małe frytki na przykład z McDonald's, gdzie one mają rzeszę fanów. Te były całkiem smaczne, były tak zrobione, były bardzo cienkie, w ogóle nie były jakieś mocno przesolone, nie było też na nich czuć jakoś bardzo wyraźnie tłuszczu, były takie raczej przesuszone. Mi smakowały, były naprawdę ok. Do tego jeszcze sobie zjadłem sos z nuggetsów i on jest naprawdę ekstra, bardzo, bardzo mi podszedł. No a w smaku właśnie nuggetsy też były, były całkiem e, ok, wyglądały tak jak mówiłem, tak jak na zdjęciu i sos do nich był po prostu ekstra. Bardzo mogę go polecić. I moim zdaniem w smaku potwierdza się jakby to, co słyszałem wcześniej przed nagraniem, że to jedzenie jest lepszej jakości i lepsze jest w smaku niż na przykład Burger King, K F C czy McDonald's. Naprawdę uważam, że tak jest, że jest to lepsze jedzenie i jak miałbym wybór pomiędzy tymi czterema, to raczej zdecydowałbym się na tego Max Burgers. Tak po prostu mam. Pewnie jest to trochę kwestia podniebienia, ale po prostu mi smakuje i bardzo doceniam to, że jest wybór spośród tych produktów, które właśnie podchodzą pod takie low carbowe, podchodzą pod e, ketogeniczne. Także no, każdy, myślę, coś dla siebie znajdzie i nawet diabetyk w jakiejś takiej krytycznej, podbramkowej sytuacji może się tam odnaleźć, więc mogę Wam polecić. No i myślę, że fajne jest to, że w takiej sieciówce, która jest jednak burgerownią fast foodową, no to mamy tam wybór kotletów, które są roślinne. Więc jeżeli ktoś unika jedzenia mięsa, no to tam też może się odnaleźć i nie rezygnować z takiego szybkiego jedzenia. Ale tak jak Wam mówiłem i musicie o tym pamiętać jako osoby z cukrzycą, że jednak te kotlety roślinne mają znacznie więcej węglowodanów niż te pochodzenia zwierzęcego. Moi drodzy, dajcie znać, czy sami jedliście już w Max Burgers, no i co polecacie, a jeżeli nigdy tam nie byliście, no to w sumie mogę Wam to jedzenie polecić. Oczywiście tak warunkowo i od czasu do czasu. Na dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Trzymajcie się ciepło. Życzę Wam jak zawsze dobrych cukrów. Cześć!